Wie pan, gdzie jest ratusz Staromiejski?
Wie pani, gdzie jest ratusz Staromiejski?
Zadanie dla was. Chciałbym, żeby każdy z was zrobił pięć bardzo, bardzo mądrych min i pięć bardzo, bardzo głupich.
Szeroka.
Tam, potem w lewo i koło tam.
Dzień dobry, mam na imię Adrian Habros. Ostatnio mi się śniło, że pływam statkiem po Morzu Bałtyckim. Statek był bardzo duży i cały biały. Na końcu napadli nas piraci i zaczęli odcinać wszystkim ręce. Dziękuję.
Dzień dobry, mam na imię Marcin. Moje sny są często związane ze szkołą i z różnymi dziwnymi sytuacjami, które tam się dzieją. Na przykład zapominam plecaka albo coś w tym stylu. Dziękuję.
Dzień dobry, mam na imię Marcin i ostatni, ostatnio sen mi się śnił goła Pamela Anderson. Dziękuję, do widzenia.
Dzień dobry, jestem Marcin Warziński. Ostatni sen, jaki był, jaki mi się śnił, to że dzień przed planowanym wyjazdem do Szwecji zamarzł Bałtyk mimo środka lata. No i było deczko zabawy z rozkuwaniem tego bez lodołamaczy, a za to z pomocą wojska, ale jakoś się udało i popłynęliśmy do Szwecji. Dziękuję, do widzenia.